Chwileczkę jeszcze posiedzę, bo chcę przetrawić. Kupiłem sobie słodkości. A, może i bananka zjemy. Kochani. Otworzyli niedaleko mnie Netto. Nawet niezła firma, powiem szczerze. Bułeczki gdzieś codziennie kupuję, no niestety dziesięć, bo i połówka moja też się tam do, podłącza do tego. sześćdziesiąt pięć groszy. W Netto trzydzieści pięć groszy. No jest różnica cholerna, no, no co by to nie patrzeć. Wiele innych produktów taniej niż w sklepach. No ja wiem, że w sklepie musi zarobić, no ale nie do przesady. Także stwierdziłem, że od dzisiaj będę jeździł tylko i wyłącznie do Netto. Da, drugi raz tyle niż do normalnego sklepu, ale się różni. A, chciałem powiedzieć, ogoliłem się wreszcie, nareszcie po trzech tygodniach. Łeb umyłem przy okazji. No, także wyglądam jak człowiek, a przedtem to tak, jeszcze wnuczek jak był, zanim wyjechał, to mówi, dziadek jak małpa wygląda. Ja mówię, ja ci dam drugi raz. Coś będziesz chciał, nie? No ale to było w żarcie, wiadomo. Także, dobra. Także, moi drodzy, idziemy na spacerek. No to patrzę, dwa trzydzieści, dobra, bo nie, zna, nie znam tej reguły, ale potrafi YouTube zabrać nieraz filmik jako short, powiedzmy, no bo im się podoba, nie wiem, nie znam zasady. Na początku myślałem, że jak poniżej minuty, ale dzisiaj chyba też coś tam puściłem, yy, rozmawiałem i było czterdzieści pięć sekund i nie zabrali tego, no to czyli, czyli jest okej, jak to się mówi. Także tak by to mniej więcej było. Dobra, na razie wyłączam.